To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Biały Dom informuje, że wstrzyma część dostaw uzbrojenia na Ukrainę. Zastępca rzecznika Anna Kelly przekazała, że decyzja jest związana z koniecznością stawiania interesu Stanów Zjednoczonych na pierwszym miejscu. Została podjęta po ukazaniu się raportu Departamentu Obrony w sprawie pomocy wojskowej dla zagranicznych partnerów. Powodem jest zmniejszanie się amerykańskich zapasów broni. Jednocześnie Kelly stwierdziła, że potęga amerykańskich sił zbrojnych pozostaje niekwestionowana. Nie poinformowano natomiast, o jakie uzbrojenie dokładnie chodzi. Według stacji N B C to pociski przechwytujące Patriot, amunicja artyleryjska, rakiety i granatniki. Niezależnie od komunikatu Białego Domu, wicesekretarz obrony Elbridge Colby poinformował, że prezydent Trump ma do dyspozycji wiele sposobów pomocy Ukrainie proponowanych przez jego departament.
Decyzja Pentagonu jest podjęta w logice strategicznej, którą kierują się ludzie podejmujący decyzje o polityce bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych. No a ta logika to logika Asia First. Po pierwsze Azja, po pierwsze powstrzymywanie Chin, zaangażowanie w obszarze Indo-Pacyfiku. To szeroko pojęta frakcja powściągliwych w amerykańskim establishmencie strategicznym, czyli tych kręgach elit, które zajmują się polityką zagraniczną, polityką bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, i ta grupa głosi już od dawna konieczność skupienia się na Chinach, skupienia się na powstrzymywaniu Chin kosztem zaangażowania na innych teatrach strategicznych, w tym przede wszystkim na Bliskim Wschodzie i, i w Europie. Z tego punktu widzenia wstrzymanie tych dostaw wpisuje się w tę logikę, szczególnie że środki, które Ameryka w ramach tych pakietów wsparcia przekazywała Ukrainie, te środki mogłyby również mieć zastosowanie w potencjalnym konflikcie z Chinami w regionie Pacyfiku, a w obecnej sytuacji ich rozmieszczenie w rejonie Azji Wschodniej z pewnością wzmocniłoby odstraszanie wobec, wobec Chin, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że Stany Zjednoczone są w tej chwili w procesie budowania wysuniętych magazynów sprzętu, magazynów amunicji, krytycznych materiałów, które są elementem szerszej strategii przygotowywania się do ewentualnego konfliktu z Chinami. Ta decyzja jest również motywowana, czy wynika z przekonania o bardzo trudnej sytuacji bazy przemysłowej, przemysłu zbrojeniowego Stanów Zjednoczonych, która w tej chwili cały czas jeszcze nie przestawiła się na produkcję systemów uzbrojenia, które będzie można produkować bardzo szybko, względnie tanio i w bardzo dużych ilościach. Systemy uzbrojenia, którymi dysponują Stany Zjednoczone, to systemy broni precyzyjnej, natomiast te systemy są bardzo drogie i Stany Zjednoczone nie posiadają tych systemów broni precyzyjnej szczególnie, czy też rakiet przeciwlotniczych w odpowiednich ilościach.
To dlatego muszą w tej chwili zarządzać dużo rozważniej swoimi zasobami i równocześnie pracując nad tym, żeby pozyskiwać tańsze, ale wciąż bardzo precyzyjne systemy uderzeniowe. I oto w tej chwili toczy się gra w Stanach Zjednoczonych, żeby w ten sposób zarządzić zmianą, ewolucją krajowej bazy przemysłowej, żeby ta właśnie posiadała taką zdolność do produkcji w dużej skali. Dla przykładu pociski manewrujące, precyzyjne, ich koszt waha się od około miliona dolarów za sztukę. Natomiast w tej chwili amerykańskie firmy pracują nad tańszymi alternatywami, żeby ten koszt jednostkowy wynosił około kilkuset tysięcy dolarów za sztukę. Jest taki projekt na przykład Lockheed Martin, ta firma zbrojeniowa pracuje nad właśnie taką alternatywą, znacznie tańszą.
Tłumaczy doktor Marek Stefan, zastępca redaktora naczelnego Układu Sił. Ukraińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych przekazało, że jakiekolwiek opóźnienia w dostawach broni zachęcą Rosję do kontynuowania wojny. Szczególne znaczenie mają systemy obrony powietrznej, ponieważ siły rosyjskie w ostatnich tygodniach zintensyfikowały naloty. W zeszłym tygodniu podczas szczytu NATO w Hadze prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski prosił Donalda Trumpa o dostarczenie takich systemów. Trump powiedział wówczas, że zobaczy, co da się zrobić.
Decyzja Pentagonu o wstrzymaniu dostaw uzbrojenia dla Ukrainy, przypomnijmy, dostaw uzbrojenia, które wynikają jeszcze z, ze zobowiązań podjętych przez administrację Bidena, jest dotkliwym ciosem dla Ukrainy w sytuacji, w której z tygodnia na tydzień Rosja bije kolejne rekordy w zakresie ataków na infrastrukturę krytyczną, infrastrukturę cywilną Ukrainy przy użyciu dronów uderzeniowych, przy użyciu pocisków manewrujących i pocisków balistycznych. Sama liczba tych środków, których używa Rosja, sprawia, że ukraińska obrona przeciwlotnicza jest w coraz większym stopniu przeciążona. Prezydent Zełenski mówił niedawno, że Rosja w tej chwili posiada zdolność do produkcji trzystu dronów uderzeniowych dziennie. Rosyjska machina wojenna działa na bardzo wysokich obrotach, przestawiła się na masową produkcję tanich środków uderzeniowych i w logice przewlekłego konfliktu zbrojnego to jest przewaga, przewaga skali, którą w tej chwili ma Rosja nad, nad Ukrainą.
Moskwa przyjęła decyzję Białego Domu z zadowoleniem. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow powiedział, że im mniej broni posiada Kijów, tym bliższy jest koniec specjalnej operacji na Ukrainie. Wielka Brytania i Niemcy szykują się do przyjęcia szerokiego traktatu w sprawie bezpieczeństwa, twierdzi Politico. Tekst jest już niemal w całości uzgodniony, a podpisany może zostać siedemnastego lipca. Zawiera on klauzulę o wzajemnej pomocy w razie zagrożenia. Oprócz tego dokument ma obejmować ustalenia na temat współpracy w zakresie transportu, badań naukowych i innowacji oraz na rzecz przeciwdziałania nielegalnej migracji. W zeszłym roku latem premier Keir Starmer i kanclerz Olaf Scholz podpisali deklarację o chęci pogłębienia współpracy na polu bezpieczeństwa, ale i gospodarczym. W październiku przyjęta została tak zwana Trinity House Agreement, czyli umowa o rozszerzeniu współpracy wojskowej.
Londyn i Berlin zadeklarowały współpracę na rzecz rozwijania broni dalekiego zasięgu i systemów bezzałogowych, wspólnych inwestycji zbrojeniowych, ochrony infrastruktury podwodnej, wzmacniania wschodniej flanki NATO oraz wspierania Ukrainy. Komisja Europejska przedstawiła kolejny cel w ramach Zielonego Ładu. Chce, by państwa członkowskie zobowiązały się do redukcji emisji dwutlenku węgla o dziewięćdziesiąt procent do roku dwa tysiące czterdziestego w stosunku do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Miałby być to przystanek w osiągnięciu neutralności klimatycznej do połowy stulecia. Ponieważ propozycja ta już na etapie wstępnych rozważań budziła sprzeciw państw członkowskich, Bruksela złagodziła ją, oferując tak zwane kredyty węglowe. Dzięki temu mechanizmowi kraje unijne mogłyby finansować zielone projekty poza granicami wspólnoty, zamiast ograniczać emisje u siebie. Przeciwnicy tego rozwiązania twierdzą, że odsuwa ono realne odchodzenie od paliw kopalnych. Dlatego komisja chce, by jedynie trzy procent redukcji można było osiągnąć w ten sposób. Z kolei kraje takie jak Francja i Polska domagają się, by było to więcej. W Niemczech na tle kredytów węglowych w zeszłym roku wybuchł skandal. Zielone projekty, które firmy paliwowe finansowały w Chinach, okazały się oszustwem. Na irańskie okręty operujące w Zatoce Perskiej załadowano miny morskie, przekazały agencji Reutera dwa źródła w amerykańskiej administracji. Służby wywiadowcze zaobserwowały to wkrótce po ataku powietrznym Izraela na Iran trzynastego czerwca. Wzbudziło to obawy, że reżim ajatollahów zechce w odwecie zablokować cieśninę Ormuz. Przez ten kluczowy punkt przepływa dwadzieścia procent światowych dostaw ropy naftowej, także pochodzących z Iranu. Potem, gdy Stany Zjednoczone zbombardowały obiekty związane z irańskim programem nuklearnym, według relacji państwowego medium parlament w Teheranie zarekomendował blokadę, pozostawiając jednak decyzję najwyższemu przywódcy republiki Aliemu Khamenei. Minister spraw zagranicznych Iranu Abbas Araghchi, pytany o tę kwestię przez reporterów, powiedział, że Teheran ma wiele opcji do wyboru. To było Espresso z Układem Sił. Więcej materiałów znajdą Państwo na naszym kanale w YouTube oraz na nowej stronie internetowej w w w kropka układ sil kropka p l. Tam także dostępny jest nasz magazyn w formie cyfrowej.